Dwa do jednego to nie jest jakby tutaj rezultat taki, można powiedzieć, że mecz był cały czas na styku. Ta czerwona kartka myślę, że dużo zaważyła tutaj na tej drugiej połowie. Czy możesz przybliżyć, co to była za sytuacja? Było?
Znaczy tak, od początku już tej drugiej połowy, w zasadzie pod koniec pierwszej, bo narastało to ciśnienie z sędzią po, po, po tam paru, paru kontrowersyjnych jakichś tam decyzjach. No, jakaś chyba pyskówka, wiem, że, wiem, że coś tam sędzia powiedział, temu coś tam odpowiedział nieodpowiednio chyba, no tak może, może jakieś indywidualne. <laughs> No nie wiem, ogólnie chodzi o to, że to niepotrzebne, uważam też, że niepotrzebne, bo to po prostu też zaważyło na meczu, gdyż graliśmy w tych w dziesięciu jednego mniej i mieliśmy dość sporą przewagę, uważam, gdzieś od tej trzydziestej minuty, więc tego jednego zawodnika na pewno trochę brakowało.
A jak wygląda kwestia w ogóle tego sezonu? No bo świetne macie statystyki w tym sezonie. W zasadzie teraz tutaj przy, przy...
Na pewno walczymy, walczymy w każdym meczu o wygraną. Przede wszystkim chcemy fajnie grać w piłkę, cieszyć się, cieszyć się tą grą i, i, i mówię, i zdobywać te punkty. Nie mieliśmy jakichś tam celów przed, przed, przed sezonem, czy to pierwsze, czy tam, czy miejsca tam, w, chcieliśmy mieć na pewno w, w górnej, w górnej połówce tabeli. Wygląda to nieźle, ale mówię, no podchodzimy na spokojnie do, do tematu. Nie no, organizacyjnie to jest coraz lepiej, tak? Już mamy, mamy fajny, fajny, fajny budynek, yy, nowy, oddany, w zasadzie będzie oddany za tydzień chyba. Yy, nowy, nowy cały obiekt, więc wygląda to fajnie, boisko też, yy, też jest poprawione. Zespół, yy, tak jak widać, yy, co, coraz lepszy, gdzieś tam no jesteśmy, wiadomo, no, w, w samej czołówce ma stratę do lidera. Yy, myślę, że, myśl, myślę, że w przyszłym sezonie będziemy na pewno się liczyć w walce o awans, a czas pokaże, jak to wyjdzie. Nie, dzisiaj akurat chcieliśmy, chcieliśmy spróbować z Danym na skrzydle, gdyż patrząc na ostatni mecz z Termami, po prostu chcieliśmy zmienić parametry troszeczkę zawodników, zawod, zawodników na tej, na tej dziewiątce, tak? Chcieliśmy zagrać szybszym zawodnikiem, Dany jest zawodnikiem bardziej takim statycznym, silnym, dobrym technicznie, a chcieliśmy postawić na tych, te kontry, na, na szybkiego zawodnika. Wychodziło to, uważam, też nieźle. Dany ostatnio fajnie się odnalazł też na skrzydle, Więc, więc, więc później, później nawet mogliśmy zrobić korektę, więc jakby to, to nie miało znaczenia. Czy był przyćmiony? Nie, no uważam, że grał dobry mecz, po prostu nie strzelił bramki, ale, ale grał na pewno dobry mecz, fajnie to wyglądało moim zdaniem, tak jak się na niego patrzyło. Nie, no, znaczy lubię, lubię, lubię grać y, gdzieś tam ofensywnie od zawsze, y, podłączać się z tej obrony. Y, akurat dzisiaj miałem trochę okazji, dlatego że graliśmy w czwórce. Jak gramy w trójce obrony i gram na tym środku ostatnim, to gdzieś tam cię, cię, ciężej się podłączać. Dzisiaj też fajne warunki, więc wiadomo, że ta chęć do gry by była taka do tej, do tej gry ofensywnej. Piłka nie przeszkadzała, boisko i naprawdę warunki, warunki super. No, lubię tak grać. Mówię, no raz wychodzi, raz nie, ale, ale na pewno, na pewno sprawia to przyjemność.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, powodzenia.